Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym filmiku porozmawiamy sobie o platformie Osmosis i całkiem fajnej, rewolucyjnej rzeczy, które wprowadzają na rynek, a jest to Superfluid Staking. Na początku zaczniemy sobie w ogóle od tego, czym jest liquid staking, porównamy go sobie do właśnie Superfluid staking, pokażę Wam tutaj jakieś źródła i opowiem, na czym to wszystko polega. Tak więc Osmosis to jest D E X na Kosmosie. On jest oparty na swoim blockchainie, także nie jest to zdecentralizowana aplikacja jak Uniswap czy SushiSwap, ale całkowicie oddzielny blockchain ze swoim tokenem osmo. Świetnie się rozwijają, dobrze im to wszystko idzie i w ogóle według mnie ten user experience tutaj jest naprawdę fantastyczny. Jak do tej pory na rynku mieliśmy właśnie popularny liquid staking i tutaj mamy na przykład przykład Lido. Oni działają w ten sposób, że zamieszczamy tutaj swój token, na przykład Ethereum, stakujemy go razem z nimi i w zamian otrzymujemy token S T Ethereum, który możemy umieścić wtedy gdzieś w DeFi. Na przykład możemy go sobie zbridge'ować, przesłać mostem na Terę, tam wrzucić na Anchora, no i na Anchorze używać go jako zastaw do pożyczki. Tak więc nadal mamy swój Ether, a jednocześnie możemy dalej sobie z tego kasę wyciągnąć w części i używać albo lewarować się, by dokupić więcej. Tak więc to jest jak najbardziej rozwiązanie, czyli najpierw wrzucamy na staking, dostajemy wtedy derywatyw, czyli takie aktywo, które jest odzwierciedleniem tego, co tam wrzuciliśmy i potem możemy to w DeFi wrzucać. Jest też projekt na sieci Cosmos, który się nazywa Persistence i tutaj y, oni będą mieli coś takiego jak P-Stake i zgoła inaczej trochę będzie działa, gdyż oni zrobią taki myk, że będzie można wrzucić tu swoje aktywo, zastejkować, dostaniemy derywatyw, który zostanie nam udostępniony na innym blockchainie, czyli na przykład na Ethereum. Ale na Kosmosie wrzucamy tu swój atom i dostajemy na przykład na Ethereum ten derywatyw, czyli jakiś tam S T, stake atom, czy co, jak tokolwiek się nazywa, i możemy go wtedy sobie używać swobodnie w DeFi i korzystać. Ale tutaj właśnie też mówię o tym, że przychodzi do nas właśnie ten super fluid staking, gdyż pojawił się tweet i za kilka dni już będzie to uruchomione właśnie na Osmosis, więc może będziecie chcieli z tego skorzystać, odstakeować swoje tokeny, które macie teraz właśnie u jakiegoś walidatora i użyć go w superfluid staking. Otóż na czym w ogóle to wszystko polega? Tutaj mamy artykuł, który tłumaczy nam to wszystko. Mamy też wypowiedź tego właśnie założyciela, który też tu tłumaczy, jak to wszystko działa. Zostawię do tego Wam linki i już tłumaczę, o co chodzi. Przede wszystkim Superfluid Staking będzie w ten sposób działał, że będziemy mogli sobie wejść tutaj na przykład w zakładkę pool, dostarczyć płynność w parze Atom Osmo i wtedy jednocześnie nasze Osmo zostanie wysłane do jakiegoś walidatora na staking, bo ten właśnie token, który otrzymamy za wrzucenie tego na staking pool, jest, ma wartość, reprezentuje właśnie jakieś tokeny, więc oni będą obliczać, jak to wszystko wygląda i część właśnie tego będą wyrzucali do stakeowania. A co jest jeszcze w tym wszystkim ciekawe, dostaniemy jednocześnie dwie nagrody. Przede wszystkim jedną będzie siedemdziesiąt dziewięć procent A P R, no ale to już zależy od tego, jaki mamy czas unbondingu wybierzemy, bo czternaście dni to jest siedemdziesiąt dziewięć procent A P R i dodatkowo, i dodatkowo otrzymamy jeszcze nagrody A P R za nasz staking. Tak więc powiedzmy wrzucamy, em, tysiąc dolarów do poola, no to potem, e, pool jest utrzymywany w pięćdziesiąt na pięćdziesiąt proporcji, więc, e, za pięćset dolarów otrzymamy kolejny gdzieś tam A P R od Osmo, a Osmo staking na chwilę obecną wynosi około stu procent A P R, ma sto dwadzieścia nawet, coś w tym rodzaju. Dlatego mamy nie dość, mamy dwie rzeczy w jednym. Przede wszystkim nie tylko dostarczamy płynność na tej platform-, na tym platformie, e, i, mm, pomagamy w całym działaniu, ale jednocześnie zabezpieczamy sieć, odsyłając nasze tokeny do walidatora. Więc to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawe rozwiązanie. Nie ma jeszcze bardzo dużo szczegółów na ten temat. To wszystko będzie dopiero pokazane w momencie, gdy oni już będą blisko tego wypuszczenia albo gdy to załączą. Wtedy wszystkie gdzieś tam szczegóły i problemy będą, e, rozwiewane, ale też, em, myślą o tym, żeby iść o krok dalej i wprowadzić coś takiego jak Interfluid staking. Więc tutaj, e, w ten sposób to będzie działać, że w, w L P oprócz, e, Osmo oczywiście jest inny token, będzie to Ion, Atom, czy jakiś, e, e, Akash, czy coś w tym rodzaju, e, więc on również będzie mógł użyty po to, e, mógłby być użyty do tego, żeby zabezpieczyć właśnie tę sieć inną, czyli na przykład Ion. Mm, I w tym temacie właśnie będzie komunikował się Osmo przez, em, Inter, e, Blockchain Connection I B C właśnie i będzie udostępniać informacje, jak również tokeny, e, do właśnie innego blockchaina po to, żeby on też skorzystał z tej możliwości. I wtedy tworzy nam się coś takiego jak właśnie, e, Inter-, Interfluid Staking as a Service, co jest bardzo ciekawym rozwiązaniem i przede wszystkim oni są naprawdę pionierami w tym. Em, Jest to właśnie możliwe dzięki temu, że Osmosis, ten D E X, jest oparty na swoim blockchainie, więc mogą spokojnie sobie tutaj wrzucać, e, te swoje tokeny z Liquidity Pool na staking, e, a jednocześnie być naprawdę bezpiecznym i odpornym na to, że pojawi się jakiś zły aktor, a jednocześnie, że mamy tutaj jeszcze te unbondingi, okresy, no to będziemy mogli też właśnie zabezpieczyć sieć przed tym, że jeśli pojawi się taki zły aktor i będzie chciał gdzieś tam te swoje bloki fałszywe wprowadzić, no to nadal będziemy mieli czas na to, żeby on się nie zawinął i żeby był ten cały błąd wykryty. Ale tak jak mówię, nie będę dawał się te techniczne rzeczy. Wrzucę Wam link do obejrzenia tego filmiku, gdzie wszystko to właśnie Wam będzie tłumaczyć, jak działa w ogóle staking, jak tutaj chodzi, co, o co chodzi z tymi złymi aktorami i jakie są właśnie korzyści z dostarczenia jednocześnie i płynności, i zabezpieczać sieć. Chciałem Wam pokazać jeszcze tutaj jedną grafikę i na jakie właśnie cuda będzie tutaj mógł robić. Więc tutaj Osmosis jako tym hubem do tego Interfluid stakingu będzie można tutaj nie tylko dostarczać właśnie te pary L P, ale jednocześnie oni będą dostarczali bezpieczeństwo sieci poprzez odsyłanie wszystkich tokenów do walidatora. Także to naprawdę tworzy nam fajne, fajne rozwiązanie i taki shared security model w tym wszystkim. Jeszcze chciałem zauważyć, że pojawiła się właśnie ciekawa propozycja u nich na forum. Także to jest propozycja, która ma zabezpieczyć sieć podczas tego okresu unbondingu, gdyż, no jak wiadomo, jeśli możemy jednocześnie dostarczać płynność i stakeować te tokeny, no to dużo ludzi po prostu odstake'uje je i będzie chciało wrzucić tego liquidity pool, ale wtedy, gdy wszyscy będą odstakeowywać, no to niestety sieć jest narażona na to, że coraz mniej będzie stake'ujących i łatwiej będzie gdzieś tam nabruździć trochę w tym całym blockchainie. Więc tutaj pojawiły się fajne propozycje, co zrobić, żeby zabezpieczyć jednocześnie blockchain, no bo dużo ludzi, którzy stake'uje tam, bierze udział w głosowaniach w DAO, jak to wszystko ma funkcjonować i gdy oni podczas tego unbonding per period będą nie mogli dysponować właśnie tymi swoimi tokenami, ani nie będą mogli głosować, więc tutaj pojawiła się ciekawa propozycja, jak to wszystko ma wyglądać, co, co też polecam Wam, żeby zerknąć tak po prostu, jeśli chodzi o samą edukację. No ale w skrócie właśnie przy, tylko Wam streszczę, że chodzi tutaj o to, żeby podczas tego unbondingu oni już zaczęli zarabiać trochę na tym superfluid stakingu, ale też żeby były brane odpowiednie snapshoty, które pozwolą im brać udział w życiu samego DAO. Ciekawe, ciekawe i naprawdę ma sens to wszystko. Widać, że tutaj społeczność radzi sobie całkiem dobrze i próbuje jakoś właśnie działać, żeby ta sieć nadal była zabezpieczona. Więc reasumując to wszystko, Superfluid staking właśnie polega na tym, że będziemy najpierw dostarczać właśnie nasz token do L P, czyli do DeFi, a potem będzie ten token szedł na staking i będziemy dostawać nagrody i właśnie za e, zachętę od samego Osmo w postaci Osmosis, za e, fees, wszystkie opłaty transakcyjne i jeszcze oprócz tego będzie A P R za sam nasz staking. I jest to rewolucyjny pomysł w świecie krypto i z tego co wiem, e, nikt inny tego nie zrealizował i właśnie jest to możliwe dzięki temu, że oni są właśnie oddzielnym blockchainem i takie projekty jak Ethereum no mogłyby coś takiego zrobić poprzez Uniswap, ale to nie byłoby na tyle bezpieczne, ciekawe i skuteczne rozwiązanie. Dzięki bardzo za uwagę. No i z fartem.